Dobra, podstawowa rzecz. Przy skracaniu dystansu. Jesteś na dystansie. Zadajesz na przykład długi lewy prosty. Długi. No, zostań. Ja cię mogę trafić. Nie ma czegoś takiego, że ty podchodzisz, najgorsze co może być. Kurwa, chcę go uderzyć, lecę do przodu. Nie ma czegoś takiego. Jak podchodzę też czasami, ta lewa ręka to ma być <clears throat> twój dystans. Nawet jak on ma wyciągniętą rękę, ty wiesz, że go nie trafisz, ale przeszkadzasz mu rozwinąć akcję. Druga rzecz, nie możesz iść na wprost. Jesteś jak kurwa polujący zwierzę, hop, cały czas w ruchu, żeby głowa nie była w miejscu. I najgorsze co robią, zrobią, zadadzą 2, 3, 4 ciosy, prostuje się, albo nie daj Boże, kurwa, prostuje się i idzie do tyłu. Nie jesteś świętym Mikołajem. Ty jesteś <clears throat> wilkiem polującym na sarenkę albo króliczka. Cały czas podchodzisz, koncentracja, hop, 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 hop. Tu dystans, atakuje z jednej strony, z drugiej. Nie ma, że zadasz ciosy, wyprostujesz się. Zaatakowało, pijep. <laughs> Tu powoli, lewy prosty, hop, i unik, unik, podchodzisz, hop, hop, hop. Podchodzisz na razie, tylko lewy prosty, hop, hop, żeby być w takim dystansie, nic więcej. Hop, hop, hop. Bliżej podejść. Zwarcie mam. Patrz, zadałem cios, nawet nie doszedł do ciebie, stój w pozycji. Nawet w rękawicy, żeby po prostu on nie rozwinął akcji. Hop, hop, hop. I już jestem tu. Hop, hop. Szukam sobie miejsca, dobra? Zatrzymujemy się, lewy prosty, te <clears throat> dwa, trzy kroki, żebyś do zwarcia podszedł. Tak jest. Nie zostawaj, zrobiłeś akcję. Hop, hop, hop. I hop. Już cały czas dotyk. Cały czas swoim ciałem kontrolujesz jego ruchy.
A dobra, to wjechać, ja tak.
Wjazd. Hop. Tak. Mogą tu być też rotacje. Zadasz cios, rotacja, rotacja, cokolwiek. Masz tu hop, hop.
O, kurwa, sobie oko jebłem.
Tak, i bardzo dobrze.
Rękawica. Ale mi potu jest z mojej rękawicy.
To ma być hop, hop.
Jakby.
Masz normalnie. Zobacz, jeżeli ty będziesz tu, on sobie zrobi miejsce. Stój. Bardziej. On sobie zrobi miejsce, zejdzie. Zrobi sobie rozbije, wejdzie. Zrobi sobie zejście, uderzy. Cokolwiek. Ty musisz być tak, że ty już hop.
No.
Jeżeli tu z tej strony idziesz, to tą rękę możesz sobie opuścić. Kontrolujesz, ale ta druga musi być tu. Jesteś z tej strony.
Nie, bo nie widzę, kurwa.
Jesteś z tej strony, tą rękę możesz sobie dać tu, barkiem możesz sobie odepchać, rzucić, tak? Możesz tu mieć rękę. Możesz tą rękę tu dać, ale ta musi być tu, bo jak ty będziesz miał tą rękę tu, wyciągnij. Pierdzielnie.
Czekaj, to sobie kurwa to oko przetrę.
Chuja widzę.